Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem na temat książki. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dzisiaj pomówimy sobie o książce Julie Cross Burza. Czekajcie. Mam nadzieję, że dobrze widać. Ja ją kupiłam w zeszłym roku na taniej książce, ponieważ mamy lato i tanie książki też, więc polecam Wam ją sobie tam zakupić. Ja ją akurat kupiłam za 17 zł. Pierwotna cena to było 36,90. Opłaca się, opłaca się. Książka jest, no nie najcieńsza. Zaraz Wam powiem, ile dokładnie ma stron. Podziękowania, podziękowania, podziękowania. 408 stron ma czystego tekstu. Znaczy, no prawie, że, bo zaczyna się od 7. No to ma 400 stron czytania, tak? 400 stron. Jest to naprawdę dobrze napisana książka, jest naprawdę fajna. Mimo że napisała ją kobieta, to opisuje to w osobie pierwszej jako mężczyzna. Chłopak. I no naprawdę, ja już tę książkę czytałam jakiś czas temu, ale powiem Wam, że wow, chciałabym, żeby ją ktoś zekranizował. Jeśli ją zekranizowali, to dajcie mi znać, bo też nie wszystkie filmy oglądam, wiem, widzę, wiecie. Ale to tak, naprawdę, książka jest super, świetna. Ona tutaj opowiada o chłopaku, który potrafi przenosić się w czasie. No i na początku jest taka fajna, w porządku, okej, lekka. Ale potem im bardziej zagłębiamy się w opowieść, im bardziej poznajemy chłopaka, jego moce, jego otoczenie, tym bardziej tak samo jak on zdajemy sobie sprawę z pewnych rzeczy. I książka no po prostu zaczyna przypominać nasze życie. I co by było, gdybyśmy my cofnęli się w czasie. I to jest też książka o miłości, ale takiej prawdziwej, ponieważ, no mówię, Jesteśmy zaskoczeni końcem. Koniec nas zaskakuje. Ja Wam nie będę zdradzać fabuły za dużo i zakończenia. A mogę Wam tylko powiedzieć, że on po prostu się cofa w czasie, <laughs> ścigają go źli ludzie, którzy też potrafią się przenosić w czasie, a tak naprawdę w centrum tych wszystkich wydarzeń jest jego dziewczyna, jego ukochana. I może to się wydawać zwykłe tanie romansidło, ale nie jest. Jest czymś więcej. Jest książką taką zrobioną na wzór lekkiej i niby podane w lekkiej formie, ale tak naprawdę jest książką taką, którą trzeba przemyśleć, nad którą trzeba się zastanowić. Nie wiem, <laughs> nie wiem jak to określić, ale książka jest naprawdę fajna. Naprawdę Wam ją polecam. Tylko wiecie, nie czytajcie jej na plaży, bo jak się poryczycie na plaży, to to średnio wygląda. Raczej sobie wieczorem po prostu czytajcie dla czystej przyjemności czytania, bo ja po prostu lubię czytać i mi czytanie sprawia ogromną przyjemność. Więc no mówię, dla czystej przyjemności wieczorami sobie czytajcie, że jak się popłaczecie, to nic się po prostu, nikt nie będzie na was dziwnie patrzył. Ale książka trzyma w napięciu. Jest bardzo fajna. No, mówię, nie wiem, napiszcie mi, czy chcecie więcej takich filmików, czy nie. Mówię, to są filmiki dla Was, moje recenzje na pewien temat dla Was. Więc mówię, piszcie mi i tak dalej. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają, które Wam daję, wrzucam. I mówię, no. Liczę, że jednak Wam się spodoba ta seria. I że zostawicie jakiś komentarz. <laughs> Liczę na to, naprawdę. Ponieważ chciałabym mieć jakąś interakcję z Wami. I każdy Wasz komentarz mnie cieszy i na każdy komentarz staram się odpisać, ale mam dużo tych komentarzy. Nie, no, na każdy komentarz odpisuję. Każdy komentarz mnie cieszy, więc tak. I jak najbardziej. Więc mówię, dzisiaj polecam Wam książkę Julie Cross, Burza. Jest naprawdę fajna, naprawdę, polecam. Mamy wakacje, więc możemy sobie poczytać inne rzeczy niż lektury szkolne, czy książki obowiązkowe, czy cokolwiek, co musicie po prostu czytać. Teraz jest czas, żebyście poczytali sobie coś, na co macie ochotę. Ja Was zachęcam do przeczytania tej książki. Jeśli nie chcecie jej czytać, to ja Was nie zmuszam, nie musicie. Ale naprawdę Wam polecam tą książkę, jest naprawdę super.
I liczę, że się skusicie i potem na dole mi napiszecie wasze wrażenia, bo też jestem bardzo ciekawa, jak wy odebraliście tą książkę. No więc cóż, to by było na wszystko w tym dzisiejszym filmiku i do następnego razu. Pa, pa!